Nawet jakiś czas temu robiłam sobie USG tego kolana i okazało się, że ta chondromalacja się cofnęła, co jest wręcz niemożliwe według tego, co mówią lekarze. Jak to w ogóle się zaczęło, że tutaj tym tematem się zainteresowałam? Więc tak naprawdę już od lat dziecinnych moja babcia mnie zawsze wyciągała do kuchni i robiła ze mną różnego rodzaju posiłki, czy uczyła mnie na przykład pieczenia ciast, także gdzieś tam od dziecka to jedzenie było w tle. Później w końcu jakoś to było, jak byłam generalnie w pierwszej klasie liceum, to tym odżywianiem się zainteresowałam trochę bardziej. Natomiast też to był taki okres, w którym zaczęły się moje problemy zdrowotne, zaczęły się problemy z kolanami. To był też taki okres, w którym dosyć sporo jeździłam na rowerze i te kolana mnie po prostu zaczęły boleć. Okazało się, że mam przerost fałdu błony maziowej, że mam chondromalację rzepki. Natomiast te wszystkie zabiegi tak naprawdę za dużo na te kolana nie pomogły. I później był to taki okres, w którym trafiłam na książkę Williama Davisa pod tytułem Dieta bez pszenicy. I rzeczywiście wyłączyłam z diety pszenicę, wyłączyłam z diety nabiał, zaczęłam chodzić na siłownię, a lekarze, do których chodziłam, oczywiście sugerowali mi, że ja do końca życia muszę mieć pracę siedzącą, że nie mogę uprawiać żadnego sportu. Tak naprawdę tutaj skazali mnie na straty. Natomiast okazało się, że tak naprawdę trening siłowy, który spowodował, że wzmocniłam swoje mięśnie, po pierwsze, a po drugie dieta, czyli eliminacja produktów prozapalnych, czyli właśnie glutenu, czy także nabiału krowiego, sprawiła, że tak naprawdę dzisiaj nie mam absolutnie żadnych problemów z kolanami. Nawet jakiś czas temu robiłam sobie USG tego kolana i okazało się, że ta chondromalacja się cofnęła, co jest wręcz niemożliwe według tego, co mówią lekarze.